Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Odkryj swoje dary. Wiele darów mamy, ale ich sami nie dostrzegamy i nie wykorzystujemy. Apostoł Paweł napisał do Tymoteusza: nie zaniedbuj w sobie daru łaski, który został ci dany. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział czwarty, werset czternasty. Wiesz, jakie jest największe marzenie Boga? Aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ewangelia Jana, rozdział trzeci, werset szesnasty. A także, by Jego dzieci trwały w Nim i baczmy jedni na drugich w celu pobudzania się do miłości i dobrych uczynków. List do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty czwarty. By te pragnienia i plany realizować, Bóg wyposażył cię w odpowiednie dary. Biblia podaje nam dwadzieścia jeden duchowych darów, które można pogrupować według ich funkcji. Dary komunikowania to zdolność porozumiewania się z ludźmi. Dary napominania, nauczania, prorokowania i ewangelizowania. Dary przywództwa to dary administrowania, apostolstwa i duszpasterstwa. Dary praktyczne to służenie pomocą innym. Dary dawania, miłosierdzia, gościnności i pomagania. Dary pomocnicze to dary wiedzy, mądrości, wstawiennictwa i rozróżniania duchów. Dary czynienia znaków to mówienie językami, tłumaczenie języków, uzdrawianie i uwalnianie. Jakich darów duchowych albo jakich narzędzi potrzebujesz, by wypełnić Boże powołanie? Co On stawia dziś przed Tobą? Panie, chcę dołączyć do Twoich marzeń, pragnień i planów, które realizujesz tu na ziemi. Użyj mnie, poślij mnie, chcę być Tobie posłuszny. Pokaż mi, jak mogę ten konkretny dar rozwijać, by go skuteczniej używać dla Twojej chwały i błogosławieństwa innych. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.